Ta inicjatywa jest naprawdę wyjątkowa w skali kraju, no i nie bez powodu musieliśmy tutaj być po raz kolejny. No nie da się ukryć, że targi poznańskie robią naprawdę kawał dobrej roboty, bo podobne imprezy próbują się odbywać w całym kraju, ale niekoniecznie z takim sukcesem, więc na pewno wszystkim seniorom i wszystkim, którzy gdzieś w sektorze senioralnym coś robią, to serdecznie tutaj zapraszam i dzisiaj, i w przyszłym roku, bo z roku na rok jest coraz ciekawiej. Ta nowa lokalizacja teraz też, nowa hala bardzo dużo dała, jest dużo przytulniej, więc myślę, że to też ogromny, ogromny plus. No, jak widać, ludzi jest sporo, wystawców również, bo też coraz więcej w tym sektorze się po prostu dzieje ciekawego. No, miasto Poznań jest na pewno bardzo przyjazne seniorom pod wieloma względami. Może poznaniacy już tego tak nie doceniają, bo mają to na co dzień, ale no, ja osobiście mogę to porównać do innych dużych miast, do mniejszych miejscowości, także już do wsi to jest zupełnie inna bajka. Więc Centrum Inicjatyw Senioralnych, bardzo liczne uniwersytety trzeciego wieku, kluby seniora, to naprawdę ogromna siła i ogromna szansa też dla ludzi starszych w Poznaniu. Oni mają co tutaj robić. Wystarczy tylko tak naprawdę, że chcą. Czy skorzystają z informacji w gazecie, z Centrum Inicjatyw Senioralnych, czy tak naprawdę zapytają swoich znajomych. Tutaj naprawdę jest gdzie pójść. To jest bardzo, bardzo ważne i myślę, wydaje, że z roku na rok coraz więcej seniorów docenia tą możliwość, ale na pewno jeszcze są w domach tacy, którzy no może o tym nie wiedzą, może jeszcze tego nie zasmakowali. Zachęcam ich do wyjścia z domu, do podpytania, bo możliwości jest tutaj, więc jeżeli mają tą szansę tak naprawdę za rogiem, to żeby korzystali tak naprawdę.